Rynek fotograficzny oferuje bardzo szeroką gamę produktów, takich jak torby czy plecaki. Nowością, a zarazem alternatywą dla nich, jest nowy zestaw modułowy firmy Think Tank. Firma Think Tank oferuje szeroką gamę sakw dla praktycznie każdego obiektywu bądź akcesoria. Każdą sakwę kupujemy oddzielnie, bądź możemy zdecydować się na zestaw składający się z 6. Wtedy dostajemy zniżkę. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem zestaw od Think Tank, byłem zdumiony jego jakością. I uwierzcie mi, miałem wiele toreb i plecaków. Jakość produktów Think Tank jest niesamowita. Głównym elementem zestawu jest pas, który przy zakupie musimy dostosować do naszego rozmiaru w talii. Speed Changer to mała sakwa, bądź, jak ja ją nazywam, torebka fotografa. Pomieści ona małe akcesoria, takie jak długopisy, filtry, wizytówki, karty pamięci, telefon komórkowy, gruszkę i inne drobiazgi. Kolejną sakwą jest Lightning Fast. Ta została specjalnie zaprojektowana, aby pomieścić każdą lampę błyskową wraz z dodatkowymi bateriami. Trzy sakwy w tym zestawie to Lens Changer 50, 25 i 75 Pop-Down. Te sakwy umożliwiają bezpieczne przechowywanie, przenoszenie naszych obiektywów oraz ich szybką wymianę na inne. Unikalną cechą sakwy 75 to możliwość rozsunięcia dolnego suwaka celem powiększenia jego objętości. Każda sakwa Think Tank posiada wbudowany wysokiej jakości pokrowiec przeciwdeszczowy, który może zostać odczepiony, jeżeli jest taka konieczność. Najmniejszą sakwą w zestawie jest ten maluch. Doskonale nadaje się do przenoszenia telefonu komórkowego bądź aparatu kompaktowego. Z takim zestawem sakw pomieścimy spokojnie 3 obiektywy, lampę błyskową i mnóstwo akcesoriów.
Co tak naprawdę ten sprzęt jest wart? Widziałem wielu fotoreporterów prasowych, sportowych oraz ślubnych korzystających z tego sprzętu. A teraz miałem trochę czasu popracować z nim w plenerze. I muszę przyznać, pokochałem go. Zaletą tego rozwiązania jest to, iż waga zestawu rozkłada się równomiernie na biodrach. Plecak i torba to świetne rozwiązania, ale przy długotrwałym ich używaniu musimy liczyć się z bólem ramion, pleców oraz ze wzmożoną potliwością na plecach. Kolejnym atutem tego zestawu jest to, iż mamy bezpośredni dostęp do każdego elementu, co daje nam szybkość i łatwość zmiany np. obiektywów. Kucanie, bieganie, chodzenie przez kilka godzin, a nawet wspinaczka to nie była ziemia w porównaniu z torbą czy plecakiem. Wszechstronność, wygoda, łatwość i szybkość dostępu oraz najwyższa jakość dowodzą, że zestaw modułowy od Think Tank to najlepsze rozwiązanie dla fotografów, którzy wiedzą, czego chcą.